Witam wszystkich, porozmawiamy sobie troszeczkę dzisiaj na odcineczku. E, Będzie to bardzo krótki odcinek, bardziej pogadankowy, bo no, nie ukrywam, że nie chcę mi się do końca tutaj już grać w tą grę, ale dobra. E, Przejdźmy do konkretów. No jak już widzicie po tytule, mm, otworzyłem własnego shopa na Anarchii. Zrobiłem to już ze dwa miesiące temu, a te, natomiast dalej ludzie się pytają, dlaczego taka decyzja i no dalej ludzie nie wiedzą tak naprawdę. A więc no prawda jest taka, że no zaczynamy tutaj od faworyzacji twórców głównie. E, zaczynamy od cheaterów, od nielegalnych trapów praktycznie co drugiego T P K, e, aż po jakieś pełno błędów, kopiowań, jakieś kurcze decyzji, które nie do końca ten serwer chcą utrzymać przy życiu, przynajmniej ja tak uważam. Ale też nie ukrywam, że ja mam dwadzieścia dwa lata i nie do końca chce mi się już grać na tym streamkach, nie chce mi się streamować, także to też była jedna z pochodnej tej decyzji. Mm, A co do samego shopa, no to jeżeli chcecie zrobić zakupy, to wszystkich zapraszam. Złotóweczka równa się trzy i pół tysiąca dolarków, czyli przykładowo za sto złotych macie trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Aczkolwiek teraz dwudziestego siódmego czerwca jest zakończenie roku szkolnego, także stwierdziłem, że zrobię wam promocję pierwszą tak naprawdę od kiedy prowadzę tego shopa, to mam pierwszą promocję. Jeżeli zakupicie blikiem tego dnia, czyli dwudziestego siódmego czerwca do północy lub do wyczerpania zapasów, dostaniecie dziesięć procent więcej waluty, czyli przykładowo przy trzystu pięćdziesięciu tysiącach dostaniecie tej waluty trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy i to jest pierwsza w sumie promocja, od kiedy prowadzę shopa już od dwóch miesięcy i nie wiem, jak prędko pojawi się kolejna, także jeżeli chcecie skorzystać, to zapraszam. Płatność przechodzi tylko i wyłącznie blikiem, jeżeli chodzi o promocję. Bez promocji można płacić P S C, Blik albo MyPSC. Natomiast tak jak mówię, no tylko Blik wchodzi w grę akurat przy tej promocji. Waluty będzie trochę, myślę, że około może dziesięć milionów. Natomiast no do wyczerpania zapasów, tak jak mówię, bo może być różnie, może przyjść jedna osoba, która wykupi wszystko za nie wiem ile tam tysięcy złotych. Także u-, polecam ustawiać zresztą kolejkę. Kolejka będzie się ustawiać od, będę ją liczył od dwudziestego szóstego, czyli od czwartku, od dzień przed. Od tego dnia, jeżeli stworzycie tiketa tego dnia, no to liczycie się już do kolejki normalnie, e, na, na, ten, na tą promocję, bo jeżeli będę robił tikety głównie po kolei, jeżeli po kolei będą tikety robione i się wyczerpią zapasy, to niestety kolejne osoby już się nie załapią. Także polecam wbić sobie wcześniej na Discorda, macie go aktualnie na ekranie, przypiętego w opisie oraz, y, znaczy przypiętego w komentarzu oraz w opisie i discord kropka g g ukośnik nancioshop wystarczy sobie wpisać. Także polecam każdemu wziąć sobie udział, przeczytać sobie ogłoszenie na Discordzie dotyczące tej promocji. A jeśli macie do mnie jakieś pytania, to możecie pisać w komentarzach, typu, nie wiem, o rozgrywkę moją albo cokolwiek, możecie zadać po prostu wszystkie pytania, będę odpowiadał. Nie ma tutaj nic do ukrycia, no po prostu stwierdziłem, że nie chce mi się tutaj grać zbytnio, że serwer moim zdaniem nie idzie dokładnie dobrze w dobrą stronę. Poza tym w ogóle jeszcze te awki, które stoją cały czas na strefie A F K, tego jest praktycznie większość serwera to są te, te, te konta na strefie A F K, także Uważam, że serwer jak na swoje rozmiary to ma bardzo mało ludzi na, grających cały czas, także no nie wiem, moim zdaniem gra na anarchię już troszeczkę podupadła, więc stąd taka decyzja. Tak jak mówię, jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy, będę odpowiadał. Discord kropka g g ukośnik nancioshop, promocja będzie dwudziestego siódmego czerwca, macie o tym całe ogłoszenie na Discordzie. Ja będę się z wami żegnał, dziękuję, że odsłuchaliście to do końca, możecie zostawić lajka, suba, w sumie nie musicie, bo chcę tylko, żeby ten filmik się wypromował, czyli like, komentarz, a suba nie musicie, bo w sumie i tak mi już nie zależy jakoś szczególnie na tym kanale. Aczkolwiek nie mówię, że kiedyś się coś nie pojawi, może kiedyś jeszcze coś się pojawi na tym kanale, natomiast no tak jak mówię, na razie na anarchii na pewno grał nie będę, może kiedyś gdzieś jeszcze, ale tak to dziękuję bardzo, że oglądaliście to do samego końca i papatki chłopaki.